Kreatywność i boiskowy spryt to cechy naszego dzisiejszego bohatera. To prawdziwy generał swojej drużyny. Sam będzie musiał wylosować pytania, na które następnie będzie musiał odpowiedzieć. A to nie będą łatwe pytania. Panie, panowie, Kamil Łączyński, jakiego nie znacie? Kamil, lekki stresik jest?
No, na pewno, bo jest duża niewiadoma, także jestem, no czekam, co wymyśliłeś i, i oglądałem poprzednie odcinki. Także czy będzie coś nowego, nowe pytania, na pewno jest ciekawość. Czy odwrócę się, żeby nie było, że patrzę, gdzie jest dziewiątka.
Że podglądasz.
<laughs> O, ósemka, blisko.
Ósemka, no dobrze.
Ósemka.
Co jest piękniejsze? Chwila, która trwa, czy ta, która już minęła?
O, chwila, która trwa, wydaje mi się, że jest piękniejsza, e, bo nadal jest, e, no jest się w tym stanie uniesienia, tak? Jak jeżeli coś jest piękne, to niech trwa jak najdłużej. Uważam, że to, co było, czyli cała historia, którą, e, którą mamy, e, która jest piękna i którą warto wspominać, e, no to to jest już historia. E, trzeba żyć tu i teraz i oczywiście pamiętać o tych fajnych rzeczach, wyciągać e, wnioski z tego, co, co się ewentualnie zrobiło źle, ale nie żyć historią, nie żyć tym, co jest przed nami, tylko żyć tym, co jest tu i teraz. Więc jeżeli coś trwa i jest piękne, no to, to chwila, która trwa aktualnie, jest najlepsza.
Czyli chwilo trwaj, jedziemy dalej.
Chwila trwa. Czy mogę wyciągnąć pomarańczową kulkę też?
Tak. Jak najbardziej, słuchaj, to są pytania.
Dobra, to, to spojrzę w takim razie, żeby nie było, bo to są, słyszałem, odważne pytania dla odważnych, dwadzieścia jeden.
Tak. dwadzieścia jeden. No dobrze. Na czym nigdy nie chciałbyś zostać przyłapany?
Na tym, że czasami oszukam sędziego, o może tak. No bo chciałbym wykorzystać pewne swoje sztuczki, założenia, które, które mam przed meczem, wykorzystując jakieś słabości może przeciwnika. Chciałbym, żeby to umknęło gdzieś tam może uwadze sędziów. Także zostaję przy koszykówce dla bezpieczeństwa.
Sędziowie nie słyszą, prawda? Masz jakiś taki sposób?
Ale oglądają na pewno.
Tak, ale no może też nie oglądają, ale masz jakiś taki sposób?
Ale... Wiesz co, no, my dostajemy na scoutingach dużo informacji, jeżeli chodzi o zawodników i znamy ich zachowania, znamy ich no, podejście też do meczu i to, co lubią albo czego nie lubią. I czasami warto to wykorzystać, nie tylko opierać się na czysto koszykarskich umiejętnościach, ale też właśnie czasami no, delikatnie sprowokować, zdenerwować może. Nie powiem na którego zawodnika, ale to było lata temu i, i powiedziałem, że grasz właśnie słaby mecz. Ale w sumie <laughs> nie dziwi mnie to, bo <laughs> ostatnio grasz same słabe mecze i, i, i wytrąciło go to jeszcze bardziej z równowagi, chociaż akurat w tamtym momencie, pamiętam, wcale nie grał takiego słabego meczu. Eee, no ale Mówię, no to są zagrywki, które czasami przyniosą pożądany przeze mnie efekt, a czasami nie, ale na pewno mogą ujść uwadze sędziów, no bo wiadomo, że jakieś popchnięcie, którego oczywiście nie uważam, że warto by było stosować, no to to już byłoby zauważalne. A takie szeptanie do ucha, mały trash talk zawsze jest w cenie. <laughs> Losuję dalej.
Nie jest najgorzej, co?
Nie.
Dajesz radę.
Na razie jest okej. Adam Hrycaniuk, trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery. Kolega z drużyny, proszę bardzo.
Tak jest.
Gdybyś mógł zamienić się ciałem na jeden dzień z kimkolwiek tylko chcesz, z kim byś się chciał zamienić?
Myślę, że z osobą, którą aktualnie uważam za najlepszego zawodnika na świecie, czyli z LeBronem Jamesem. Zobaczyć, jak to, jak to jest. <laughs> Widzieć koszykówkę z jego perspektywy, spędzić taki jeden dzień jako no, ten gracz z topu topu, światowego topu koszykarskiego.
Kamil, koszykówka, zadanie, jesteś gotowy?
Tak, jestem, jak najbardziej.
Sprawdzimy twoje umiejętności koszykarskie, wiesz, był, jesteś po treningu, to rozumiem, że pewnie rozgrzany, prawda, będzie dobrze.
Jestem po treningu. Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję.
<laughs> Dobra, zapraszam cię.
Biorę piłę.
Tak, Kamil, w życiu koszykarza jest tak, że często, jak to jest po treningach, prawda, rzucacie z połowy i wygrywacie albo nie wygrywacie, gracie zazwyczaj na pieniądze. Tym razem pieniędzy dla ciebie nie mamy, ale masz trzy rzuty, żeby pokazać, jakim jesteś perfekcjonistą, jeżeli chodzi o rzuty z połowy.
Tak. Mhm. Zrzuty z połowy, no dobra. Tam rzucam, rozumiem, tak?
Tak, to jest twój kosz, to jest twoja piłka i rzucasz.
No dobra. Kurczę, lecimy. Rozgrzewkowy, rozgrzewkowy, spokojnie. <laughs>
O tablicę, więc jeszcze dużo przed tobą. Rzut numer dwa.
Teraz. Takiej presji nigdy nie miałem przed treningiem ani po treningu. Może wejść. Nie wejdzie. Ale nie muszę o tablicę, prawda?
Nie musisz, to wiesz, to, to już zależy od ciebie.
Dobra.
Masz jakąś taką technikę?
Ostatnia próba. Tak, że ja sobie staję.
Na przykład bierzesz, bierzesz rozbiegi, czy raczej wolisz
Nie, nie, ja wolę tak z miejsca, hmm. dorobię jeden dokrok i nadgarstkiem tylko ją popycham. Szła bardzo w lewo, więc trochę się przesunąłem. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
troszeczkę w prawo, tak? No dobra, grande finale, prawda?
Dawaj.
Rzut numer trzy, proszę bardzo.
Nie, niestety.
I...
No niestety.
No nie weszła. No dobra, nie udało się trafić, prawda? Ale może trafisz, prawda, na pytania, które chociaż minimalnie będą...
Dobra. Na razie nie jest źle, na razie, na razie jest źle.
Nie jest źle, nie? To...
O, osiemnaście. Luke Petrasek grał z osiemnastką. Pozdrawiam Luka.
Jakim chciałbyś być zwierzęciem? Co ci w duszy gra?
Lwem, królem dżungli. Krótko i na temat. Lubię, lubię mieć kontrolę, lubię dominować na boisku szczególnie, <laughs> więc myślę, wydaje, że, że jak już miałbym być jakimś zwierzęciem, to, to bym wybrał lwa. Zdecydowanie.
Z taką grzywą, prawda?
Piękną grzywą, tak.
Władczym, piękna grzywa.
Duże, duże kły i e, siałbym postrach <laughs> w tej dżungli. <laughs>
<laughs> Super. Kamil, lubisz dostawać prezenty?
Tak, kto nie lubi, oczywiście, że lubię, <laughs> kto nie lubi.
Prawda?
To dostałeś w prezencie skarpetkę. Jedną skarpetkę.
Mhm.
Wymień trzy czynności, do czego ta jedna skarpetka może ci się przydać. Czas start!
Dobra, zakładam tą skarpetkę na rękę i e, myję lustro w łazience.
<laughs> Dobra jedna.
<laughs> Zakładam skarpetkę na rękę i bawiąc się z moim synem udaję, że to jest jakaś postać, która do niego mówi. Trzecie, trzecie, no może znajdę osobę, która ma drugą, <laughs> drugą skarpetkę i ją podaruję jej. <laughs>
Ciekawy pomysł, słuchaj, z tym myciem, prawda, szyb. Nie wiem, jak to byłoby u, u ciebie.
No jak jest jedna, nie ma drugiej, no to można ją wykorzystać w ten sposób.
I trzeba sobie po prostu jakoś radzić.
O ile, o ile jest czysta i nie pobrudzi jeszcze bardziej, <laughs> jeszcze bardziej lustra. Losujemy?
Losujemy.
Dobra.
Wyobraź sobie, że zmniejszono cię. Jesteś takim, wiesz, malutki, tak. Bardzo malutki. I teraz tak, skoro cię zmniejszono, to co robisz?
Wow! Do czego to można wykorzystać? Nigdy bym nie pomyślał. Wiesz co, no mówiłem o tej skarpetce, która czyści lustro. To, <laughs> to może gdzieś tam w zakamarki jakieś mieszkania bym się przedostał, żeby, żeby zobaczyć, czy tam też jest <laughs> co sprzątać. Wiesz co, jeżeli już miałbym powiedzieć, to bym chyba wykorzystał bardziej to, że jestem niewidoczny. Takie coś. E, czyli faktycznie mógłbym zrobić coś, czego ktoś by mógł nie zauważyć. Znowu mówię, nie chodzi o nic złego. <laughs> E, już się usprawiedliwiam. Natomiast e, no, to wtedy mógłbym pokombinować i zrobić jakąś fajną rzecz, wejść na przykład do Pałacu Buckingham, albo do Pałacu Prezydenckiego, albo no, gdzieś e, e, przedostać się na przykład na, na mecz, e, na który trudno dostać bilety, na przykład na mecz N B A albo na jakiś mecz wysokiej rangi Mistrzostw Świata piłki nożnej i tak dalej, i tak dalej. To w taką niewidoczność bym wykorzystał. Natomiast bycie mikroskopijnym raczej nie. Raczej.
Okej, grande finale to co? Ta pomarańczowa?
Poczekaj, patrz. Zamieszam, zamieszam, nie będę patrzył. O, trzynastka. <laughs>
No cóż, jesteś pierwszą osobą, która odważyła się wylosować trzynastkę i przez przypadek zdecydowanie to są same przypadki.
I przez przypadek to zrobiła, słuchajcie.
Gdybyś mógł rozmawiać tylko z owocami, który byłby twoim najlepszym przyjacielem?
Wydaje mi się, że odpowiedź jest e, dosyć prosta, bo to musiałby być mój ulubiony owoc, a moim ulubionym owocem są czereśnie, więc chciałbym być czereśnią. A dlaczego? Nie wiem, uwielbiam je po prostu. E, mogę się nimi zajadać e, e, każdego dnia i wyczekuję ten e, moment e, w wakacje, kiedy one są już dostępne.
O czym byś gadał z taką czereśnią?
Mogłem tej trzynastki <laughs> nie wylosowywać, widzisz? O czym bym z nią rozmawiał? Spędzałbym z nią czas. Z przyjaciółmi nie trzeba rozmawiać, a można z nimi fajnie spędzać czas, więc nie wiem, no może tak, tak z tego wybrnę.
Jeśli owocowy przyjaciel, to zdecydowanie byłaby to czereśnia. Chętnie spędziłby dzień w butach LeBrona Jamesa, a mając tylko jedną skarpetkę, co by zrobił?
Czyścił lustra. <laughs> Czyścił lustra.
Kamil Łączyński, wielkie dzięki za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.